Cześć, nazywam się Dmytro Malkov. Jestem zawodowym aktorem z wieloletnim doświadczeniem. Pierwszą rolę zagrałem jako dziecko. Wtedy jako mały chłopiec nasikałem ojcu do butów i powiedziałem, że zrobił to wujek Witalik. To była świetna zabawa, kiedy mój tata kopnął wujka Witalika do piekła. No, potem oczywiście przyznałem się do zbrodni, ale zrobiłem to ze łzami w oczach, więc szybko mi wybaczono. Wtedy po raz pierwszy poczułem siłę aktorstwa. Ale kiedy wyspowiadałem się tacie jako nastolatek, nie wyrzucił wujka Witalika do piekła, wyrzucił mnie. To wtedy poczułem moc ręki ojca i męskiego besztania. To właśnie wtedy mój tata pokazał mi moc frazy życie to ruch, kiedy kopnął mnie i dał mi przyspieszenie. Do dziś jestem w ciągłym ruchu, czuję rękę taty z tyłu głowy i kocham aktorstwo. Jestem wdzięczny mojemu tacie i życiu za ten magiczny impuls. Dzięki temu pchnięciu jestem tym, kim jestem i jestem tam, gdzie jestem. I będę szczęśliwy poznać Państwa i przyspieszyć nasze wspólne projekty. Do zobaczenia wkrótce i dziękuję.